Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Dobra, moi drodzy, krótki materiał z takich niemieckich dużych pudełek. Z pierwszego mi wypadło konto premium na piętnaście dni. Zobaczymy, co wypadnie dalej. O proszę, jest hiper z dowódcą, okręt drzewkowy. Hipera nie miałem, miałem Prinz Eugena, ale hipera nie miałem i hiperem, z tego co pamiętam, to chyba nie miałem okazji pograć, więc pewnie gdzieś tam na strumyczku sobie ten okręcik będę chciał odpalić. dwadzieścia jeden Uroboros, dwadzieścia jeden razy Hydra. Ja bym chciał tutaj gdzieś dostać jakiś kamuflaż, jeśli jest to możliwe, ten specjalny, ale nie wiem, czy on nie jest do zdobycia tylko i wyłącznie w kolekcji. dwadzieścia jeden razy Skylla. trzydzieści dwa tysiące free expa, no fajnie, fajnie. I ponownie flagi premium, Wiwerna sztuk dwadzieścia jeden i Hydra sztuk dwadzieścia jeden. Ponownie Wiwerna. Tym razem Bazyliszek, Wiwerna, Lewiatan. Oj, jakiś dźwięk, jakby wypadł okręt. Pommern po raz drugi, czyli dziewiętnaście tysięcy dublonów w moim wypadku. Więc zobaczcie, Pommern też z tych pudełek może wypaść. Ja Pommerna dostałem od W G, dlatego wpadła rekompensata w postaci dublonów. No i zobaczmy, co tutaj nam... Aha, tu jest jeszcze ta kolekcja Azur Lane, ok. No dobra, i to by były wszystkie pudełka na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.